Cześć wszystkim, z tej strony Marcin z firmy usaimport. Wielu z Was pyta, jak poruszać się po portalach aukcyjnych. Ja Wam dzisiaj pokażę filmik, jak poruszać się po portalu Insurance Auto. Jest to jeden z dwóch najpopularniejszych portali obok Copartu. Jeśli chodzi o Copart, to tutaj filmik nagrał mój kolega Kuba. Także zapraszam Was również do obejrzenia tego filmu, gdzie Kuba opowiada Wam o wszystkich tajnikach portalu Copart. Ja dzisiaj opowiem o Insurance Auto, tak? Także zapraszam do oglądania tego materiału. Ok, zaczynamy. Najlepiej wejść na naszą stronę usaimport.pl, gdzie mamy tutaj linki bezpośrednio do portali aukcyjnych. Wchodzimy na pierwszy, na Insurance Auto. Tak wygląda panel główny strony. Ja akurat korzystam z wersji anglojęzycznej, dlatego że dużo wygodniej mi się z niej korzysta. Jeśli chodzi o wyszukiwanie samochodów, w lewym górnym rogu mamy zakładkę Vehicles, tak, i możemy sobie tutaj już od razu zdefiniować, jakie auto nas interesuje. Ja z tego nie korzystam, tak, bo wiem, że zdarza się tutaj dużo błędów, także klikamy sobie w Search, czyli wyszukaj. Dobra, mamy teraz stronę. I tak, tutaj akurat mam jakieś tam kryteria wyszukiwania zdefiniowane, ale tak, usuwam to i tak, zobaczcie, tutaj są wszystkie oferty, tak, samochodów. I na przykład, nie wiem, szukamy sobie, powiedzmy, nie wiem, BMW jakiegoś, tak, trójki. Klikamy sobie, tak, tutaj sobie najpierw definiujemy rok, tak, jaki nas interesuje, nie wiem, no to dobra, powiedzmy wersja G, czyli 2020 do 2025, apply year, zastosuj rok i schodzimy sobie trochę tutaj niżej i tutaj mamy make, marka. Wpisujemy sobie BMW. Czekamy, aż się przeładuje, później model i mamy tutaj wszystkie, mamy tak, zaznaczamy sobie tak, seria 3, tutaj mamy 330, 330 XI i tutaj po prawej stronie pojawiają nam się oferty samochodów. Możemy sobie tutaj poprzeglądać i tak, zobaczcie, tutaj w miejscu, gdzie jest data, niektóre samochody mają datę, tu jest podana data licytacji tego samochodu, już nawet pre-bid open, czyli tam już można składać oferty prelicytacyjne, tak? Tutaj jest akurat na 12, tam było na 11 i tutaj możemy sobie zobaczyć, kiedy są samochody licytowane. To akurat na przykład przy tym samochodzie jest tutaj podana cena buy now 12 950 tysięcy. Jeśli jest buy now, to znaczy, że Można za tą cenę kupić od razu samochodzik, tak akurat tutaj mi się pojawia z tego konta, że you can't beat, czyli jest to samochód z restrykcyjnego stanu, w tym momencie Wisconsin. Możemy te samochody licytować, ale to z innego konta. Na tamtym koncie są trochę wyższe opłaty. Tutaj widzimy, samochodzik jest jakiś wstępnie naprawiony, ktoś tam już coś działał. Sprzedaje go Progressive Casualty Insurance, jest to jedna z najlepszych ubezpieczalni. W ogóle tutaj po prawej stronie możecie sobie zobaczyć, kto sprzedaje ten samochód. Bardzo często to jest podane. To wygląda mi tutaj na Rejected Repair, czyli ktoś już zaczął ten samochodzik naprawiać, tak, ale zwątpili, tak, czy tam z jakiegoś innego powodu po prostu naprawa nie doszła do skutku. Dobra, zobaczmy sobie na jakieś inne autko. Dobra, tutaj mamy M340, fajny sprzęt. No dobra, otworzyliśmy kartę naszej BMW 340 w pięknym kolorze. I tak, po kolei, zobaczcie, tutaj jest tak zwany stock number. Na Coparcie to nazywa się numer lot. To jest numer, po którym definiujemy samochód, tak? Czyli jeśli jakieś autko nam wysyłacie, to albo najlepiej kopiuj i wyślij nam link, tak? Albo podajemy ten numer. Poniżej mamy napisane, jaka to placówka sprzedaje. To jest akurat Atlanta North. Mamy numer VIN, tak, loss, czyli typ uszkodzeń, tak, collision. I tutaj mamy opisane te uszkodzenia, tak, primary damage left rear, czyli lewy tył i secondary damage, uszkodzenie drugiego rzędu left front. Czyli generalnie lewa strona jest tutaj jakaś przerysowana. Title Document Salvage Georgia, czyli dokument, który uprawnia do rejestracji tego auta. Tutaj poniżej mamy start code, czyli run and drive, czyli auto pali, jeździ, present key, czyli kluczyk jest obecny. Tutaj mamy informacje, które nam opisują ten samochodzik, tak, techniczne, czyli jaki rodzaj silnika, transmisja, czyli skrzynia biegów, tak. Po prawej stronie, zobaczcie, jest podana data licytacji. To jest istotne. Seller. Nie zawsze jest to pokazane, ale akurat tutaj jest pokazane, że samochód sprzedaje Progressive Casualty Insurance. To jest jedna z takich topowych ubezpieczalni. Tutaj mamy More Vehicle Details, tak? Czyli tutaj na Insurance Auto podane są szczegóły techniczne tego samochodu, tam wyposażenie i inne tego rzeczy. Akurat tak, już Wam tutaj pokazuję, ten samochodzik ma widok 360 stopni, tak? Nie do wszystkich samochodów są te widoki, ale tutaj możemy sobie zobaczyć go z każdej strony. Fajne uszkodzenie tutaj poszycie błotnika do wymiany. Tutaj też za bardzo nic się nie stało. Mamy See Inside, czyli możemy sobie zobaczyć w środek tego samochodu. Tak jak powiedziałem, nie do wszystkich samochodów jest to tutaj umieszczony ten widok. Co tam Wam jeszcze tutaj ciekawego pokazać? O dobra, odnośnie wyszukiwania samochodów.
I jeszcze coś Wam pokażę. Są tak zwane aukcje buy now, tak? Czyli to są takie samochody, gdzie możemy sobie od razu ten samochodzik kupić za podaną cenę. Często są to ceny trochę zawyżone, aczkolwiek nie zawsze, zdarzają się również często, że są to bardzo dobre ceny. Tutaj klikamy sobie na filtr Buy Now i mamy samochody, tak, które tutaj wcześniej sobie po lewej stronie zdefiniowaliśmy do natychmiastowego zakupu, tak, czyli Buy Now. Są tutaj całkiem ciekawe oferty. Zaraz zobaczymy. Te oferty często, często znikają w weekend, tak, bo ludzie lubią sobie siedzieć na aukcjach i po prostu klikać te samochody, tak, więc jeśli coś ciekawego zobaczycie w opcji kup teraz, to wysyłajcie nam link i od razu dzwońcie, czy to jest piątek, czy niedziela, czy 8 rano, czy 23, no bo wiadomo, że tutaj kto pierwszy, ten lepszy. Możemy sobie samochody również wyszukiwać tutaj przez tą lupkę. Często się zdarza, że te wyniki nie są takie same, jakbyśmy szukali przez filtr, który Wam tutaj wcześniej pokazałem, przez search, tak? Możemy sobie tutaj wpisać BMW 330 i tak, i zobaczymy, co nam pokaże. Tak, tutaj mamy wszystkie te samochody. Tutaj możemy sobie teraz też jeszcze rok zdefiniować tego samochodu 2020, 2025. O, i zobaczcie, i pojawiło się tych samochodów dosyć dużo. Samochody z takim opisem Auction Not Assigned, to znaczy, że tutaj jeszcze czekamy na wydanie dokumentów, nie wiem, na spłatę kredytu, tak? W każdym razie samochód nie jest jeszcze przydzielony na dany dzień licytacji. Jeśli chodzi o samą licytację, licytacja trwa danego auta bardzo krótko. Jest to czasami 5, 10 sekund, 15. Tak to wygląda. To nie wygląda tak jak na przykład na Allegro, tak, że licytacja trwa bardzo, bardzo, bardzo długo, tak? Jak na giełdę wchodzi dany samochód, to licytacja trwa już chwilkę, tak? Dlatego, że jest podana godzina, o której rusza cała giełda. I na tej giełdzie nasz samochód ma któryś tam numer, tak? Auta są sprzedawane po kolei. Auto wchodzi nasz numer, jest składane oferty, oferta, oferta, nikt nie daje więcej, bach, auto sprzedane, tak? Także mamy tutaj bardzo mało czasu na reakcję. Co Wam jeszcze tutaj pokazać, tak, w tych samochodach? No, przede wszystkim tak, pokazałem Wam, jak to wyszukiwać, tak, tutaj możemy sobie, a no właśnie, jak już mamy jakieś samochody wybrane, to możemy sobie tutaj też definiować silnik, tak? Już Wam pokażę, zaraz sobie zobaczycie, 2020 do 2025, zastosuj rok.
Make BMW. Bardzo przydatne są te filtry po lewej stronie. Seria 3. I zobaczcie, mamy tutaj wersję tak czterocylindrową, czyli dwulitrowe silniki i sześciocylindrowe. Także tutaj jak zależy nam na konkretnym silniku, to też możemy sobie tutaj zaznaczyć. Dobra, transmission, tak, czyli automatic, tutaj mamy skrzynię biegów. Kolejna sprawa, airbags, tak, czy intact, czy deployed. Intact to są samochody z niewystrzelonymi poduszkami, deployed to są samochody, gdzie te poduszki wystrzeliły. Nie ma co się bać wystrzelonych poduszek, dlatego że to się łatwo tutaj u nas w kraju wymienia, regeneruje, tak, możemy poduszki zregenerować, możemy zakupić nowe poduszki, tak. Tutaj jeśli chodzi o samochody w opcji Buy Now, to też możemy sobie tutaj w tym okienku to definiować. Tutaj mamy state, czyli z danego stanu. Wiadomo, tak, auta ze wschodu szybciej idą, tańszy transport, z zachodu idą trochę dłużej, droższy transport, aczkolwiek nie zwracałbym na to za dużej uwagi, bo często gdzie jest dalej od portu, to te samochody są po prostu tańsze, tak. Tutaj mamy title. Tu możemy definiować, tak, czy jest salvage, czy jest other, tak. Tak jak widzicie, tych samochodów jest bardzo dużo wystawionych. 11 salvage, 49 other, prawdopodobnie tyle jest other, dlatego że dużo samochodów jeszcze nie ma wydanych titli. Tutaj mamy seller, sprzedawca, tak. Tutaj mamy różne firmy ubezpieczeniowe, proszę bardzo, Erie, Geico, Infinity, to jest taka pierwsza liga, Mercury. Ja sam mam parę samochodów z Mercury z Kalifornii, super samochody, tak, tutaj możecie sobie zobaczyć, tak, w Avency, State Farm to jest super ubezpieczalnia, bardzo fajne samochody mają, tak, i Who Can Buy, czyli czy dealer, dismantler, exporter, tak, tutaj możemy sobie też to zdefiniować. My akurat możemy kupować wszystkie z tych samochodów, bo mamy odpowiednie licencje. Także w skrócie Wam to tutaj pokazałem. Co jeszcze ciekawego? Dobra. Jeśli możemy sobie samochody zaznaczać, zobaczcie, tutaj po lewej stronie jest taki ptaszek i sobie zaznaczamy i w tym momencie samochód dodał nam się do obserwowanych. Więc jak mamy tutaj, zobaczcie, My Auction Center, Dashboard. Tutaj są wszystkie samochody, które obserwujemy. Tak wygląda lista obserwowanych samochodów. I słuchajcie, co jest jeszcze dosyć ważne, żeby Wam ułatwiło życie z tym Insurance Auto. Jak mamy auta, które sobie tutaj przeglądamy, to najlepiej otwierać je po prostu w nowej karcie, tak? Czyli otwórz w nowej karcie.
I wtedy jak chcemy wrócić do wyników wyszukiwania, to po prostu zamykamy sobie tą kartę, tak, i przechodzimy do tej karty poprzedniej, tak. To jest też, to ułatwia życie. Także no mam nadzieję, że pokazałem Wam wszystko, tak, jeśli chodzi o portal Insurance Auto. Jakbyście mieli jakieś pytania, to dzwońcie, piszcie, tak, chętnie Wam pomożemy, tak, jeśli chodzi o Copart, o iaai, czy na przykład o stronę o Impact Auto. To się w tym momencie nazywa iaai, dlatego że iaai ich przejęło. Interfejs jest bardzo podobny do tego, który Wam tutaj pokazałem. Troszkę może ma pewne różnice. Mniej jest, wydaje mi się, taki intuicyjny i mniej taki user-friendly, aczkolwiek jest prawie identyczny z tym iaai. Także jakbyście mieli jakieś też pytania o Impact, czyli teraz iaai Kanada, to też śmiało do nas dzwońcie. To wszystko Wam pokażemy. Także dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie, zostawiajcie komentarze, chętnie odpowiemy na wszystkie pytania. Także bardzo serdecznie dziękuję i miłego przeglądania portali aukcyjnych.
Looking like a feast, guaranteed to flame the streets. It's a jungle outside. Tell me who can tame the beast.